Dobra, jeden gasi, drugi... Ja gadam, rozstawić barierki trzeba, nie?
Tak.
Sergiej majstry. Panowie, panowie. Panowie, wsiadka.
No, no, no.
Rozwiązać linię. Raz, zacznij ktoś napad, zacznij ktoś napad, kurwa.
Dobra. Sikaj ktoś wodą już, sikaj wodą już.
Dobra, ja zaczynam.
Dobra. Sikaj wodą ktoś już. Kto gada, kto gada?
No ty.
Dobra, to si sikaj ktoś wodą.
Tylko, tylko innym głosem.
Dobra.
Sikaj, sikaj, sikaj. Lej, bo to zaraz się spali. Lej, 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 bo się pali. Lej mu, lej mu.
Dzień dobry panowie. Zostaliśmy zadysponowani do pożaru Banku Mleka.
Witam, Kacper Smur, numer oznaki sto pięćdziesiąt dwa, oficer.
Panowie, gdzie tu jest hydrant? Szybko, gdzie tu jest hydrant najbliższy? A węża rozwinąć.
O Boże, nie mam pojęcia. Co tu się dzieje?
Dobrze, że panowie są. Przynajmniej pomogą nam panowie tutaj zabezpieczyć teren.
Mark Turner, zero jeden, szef policji.
Żeby nikt niepożądany się tutaj nie wkradł. Proszę?
zero jeden, szef policji.
A, tutaj pan jest.
Tak, słucham. Co tu się dzieje?
Zostaliśmy zadysponowani do pożaru.
Mhm.
Właśnie walczymy z ogniem. Sytuacja nie jest ciekawa, ale staramy się ją opanować.
Okej.
Eee, nie wiem, panowie mogą tutaj zabezpieczyć teren, porozstawiać, żeby tutaj ee, no, nikt niepożądany się nie wkradał, tak?
Okej. Myślę, że nikt mu w zdrowym rozumie tu nie wejdzie, raczej jak wysadnie.
No, miejmy taką nadzieję, tak?
Siekiera!
Dobra.
Przepraszam, tutaj.
Mhm, jasne, poczekamy.
Słucham.
Jest tu gdzieś drugi hydrant? Jest tu gdzieś drugi hydrant.
Tu, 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 po drugiej stronie ulicy masz. Tam, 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 tam.
Dobra, dobra.
Cholera, jasna.
Uff.
No dobra.
Co to się dzieje?
No, niestety. I takie sytuacje mają miejsce.
Tutaj. Czy gdzie?
A no dokładnie, dokładnie. Po drugiej stronie, po drugiej stronie, tam.
A, barierki ustaw.
Żółty hydrant, hej, hej, hej.
Dobra, trzeba zablokować całą ulicę. Pomogą mi panowie i panie?
A, jasne, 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 jasne. Mm.
To się rozprzestrzenia. A, ciężko jest.
Panie James, jak sytuacja w środku?
Zaczyna się w środku, no jest mega dym, mega dym.
Czy wszyscy zostali w... w, tak?
Tak, tak, wszyscy, wszyscy wyprowadzeni mieszkania zaczynają się podpalać, ogień się rozprzestrzenia.
Czy to jest dowódcą?
Lej do góry, do góry lej. Teraz do góry trochę. I lewe okno, lewe okno, lewe okno tutaj.
Wyżej nie mogę.
Do góry lewe okno.
Potrzebuję dowódcy załogi.
Jestem.
Dobra, tak, dobra, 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 ale tam, dobra sytuacja, dobra, teraz
Zgaszam się.
E, po całej, tak, po całej akcji chciałbym tylko o informację odnośnie przyczyny, ok?
bank, bank, bank lej.
Pożaru i nic więcej nie potrzebuję.
Dobrze, tak, tak. E, najlepiej gdyby tutaj e, panowie, nie wiem, przysłali jakąś specjalną jednostkę do spraw pożarów.
Mm, to byłaby sensu.
Mają panowie kogoś takiego?
Szczerze powiedziawszy, w obecnej w chwili obecnej na służbie nie.
Woda nam się kończy.
To podpinać się pod hydrant.
Gdzie jest kolejny? Szybko, szybko.
Panowie, no przecież woda się nie kończy w hydrancie.
Ode mnie takiego.
E, dobrze, no to wyznaczymy tutaj od nas jednostki Los Santos Fire Department.
Dobra.
Nie ma problemu.
O, mam cię, tam jesteś, bydlaku.
Dobrze.
Super. Super. Krótka informacja dla mnie tylko na koniec i, i, i nic więcej nie potrzebuję.
Dobrze, dobrze.
Bo ja również muszę po prostu sporządzić raport końcowy z wyjazdu.
Tak, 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 skontaktujemy się.
Super.
Czemu nie sikasz?
Nie ma wody!
Jak to nie ma wody?
Odpinaj mnie! Nie ma wody.
Cholera jasna!
Rycerz nie wyszli, ale coś mi tak bez siebie stoi. Zaparkowane. Jeszcze się.
Jak sytuacja? Jak sytuacja?
Woda mi się skończyła.
Kurczę. Proszę stąd odjechać! Proszę stąd odjechać! Panie funkcjonariuszu! Niepożądana osoba.
Próbuj teraz! Teraz seriami próbuj! Seriami próbuj, nie fullem, seriami. O kurde, co się stało? Dobra, nieważne. Seriami, seriami. W oknach. Lej, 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 gasi się. Dobrze, dobrze, jeszcze trochę. Czekaj, ci tu pokieruję. Kurde, a. Dawaj. Prawe okno, prawe okno. Rozprzestrzenia się. Zamknęliście okna wszystkie z budynku? Dobrze.
Nie, ale...
Sytuacja się, sytuacja powoli zostaje opanowana.
Wszystko jest? Wszystko jest dobrze?
Jest okej.
Tak, wszyscy wyprowadzeni, pożar zamknie, zamknięte okna, drzwi. O, dobrze, dobrze.
Cholera jasna. Panie starszy strażaku.
Tak.
E, jak sytuacja? Proszę sporządzić raport.
Środek na okej. Jest dużo dymu. E, Jakichś większych ognisk więc tam nie ma. Co prawda może jeszcze coś tam podfajcić się, więc trzeba jeszcze trochę w środku pogasić.
Dobrze, rozumiem. E, stan osobowy.
Dobra, dogaszaj to, do...
Ile osób wyprowadzono?
A, no nie we... A, a.
E, dwadzieścia osób wyprowadzono, pięć osób nieprzytomnych, reszta wszystko w porządku.
Nie we mnie, nie marnuj wody. Polej lewe okno jeszcze, bo tam się dymi mocno.
Dobrze, rozumiem, dziękuję.
Dobra, ważne, ważne, że na wyższe piętra ogień się nie rozprzestrzenił. Chociaż trochę na pewno tam y, sufit jest uszkodzony został. Dobra, myślę, że to już wszystko, ogień tutaj gaśnie. Barierki można zacząć powoli zbierać.
Dobrze, panowie i panie. Yy, sytuacja prawie jest opanowana. Jeszcze trochę trzeba tutaj yy, prewencyjnie.
Mhm.
Te, dobra, ja te barierki pochowam.
Jasne. Dobra, panowie, to w takim razie po całe my stąd się oddalamy, wracamy do swoich czynności. Jak skończycie, to mówię, chciałbym tylko, żeby ktoś tam podjechał od was i,
Dobrze.
Dobra.
Tak, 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 tak.
i zlecił mi tam
Jezu, idealnie starczyło
Dobrze.
sytuację.
wody.
Dzięki wielkie.
Trzeba hydrantów dorobić, bo to
Dziękujemy bardzo za pomoc.
No spoko, powodzonka.
ledwo starczyło.
Dziękujemy.
Nie mogę wsiąść. O, tak, to mi w dupie.
Panie James, panie James, wchodzę do, śro- wchodzę do środka.
Tak.
Yy, sprawdzić stan rzeczowy.
Dobra. Dobrze, o, oceń sytuację jeszcze.
Tak, tak, tak.
Ta szkody zobacz. Trzeba będzie wystawić to miasto. Dobra, jest git. Poczekaj, nie odjeżdżaj, nie odjeżdżaj. Jezus.
Kurwa, amatorzy.
Nie wiem, jakim cudem dajemy tobie prowadzić.
Jezus Maria. Dobra. Jedziemy. Musimy zadysponować je jeszcze jedną jednostkę tutaj.
Wsiadaj, szefie. Dobra, wiesz gdzie jechać?
Nie.
Kurwa, on wie skąd jest ten wóz?
Szybko, szybko, szybko! Szybko, szybko, szybko! Szybko! Szybko, szybko, szybko! Szybciej, Terry, szybciej!
Nie mogę.
Szybciej, bo zaraz nas dogonią. Kurde. Aaaa.
Ej, ile tego, ile tego tam macie?
Kurde. Dawaj, dawaj, nam w, w prawo, w prawo, w prawo.
dwieście dziesięć tysięcy.
Tam jest zapsta, tam jest zapsta. Hamuj, hamuj, wysiadamy. Dać, raz, raz, raz. Wsiadać. Pasy. Pasy.